What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken
Cześć kochani, KapitanFreak melduje się po raz kolejny na stanowisku, tym razem przy grze Dishonored, a więc zaczynajmy. Na początek popłyniemy po runę, która gdzieś tam się znajduje pod wodą. Ale musimy się śpieszyć, bo w wodzie jest zimno. Wow! O, nie, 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 nie. Ja jeszcze nie zapisałem. A to skubańce, ry-, skubane rybki. Dobra, bierzemy quick save'a i na slow motion tam pojedziemy. Dobra, powinno być w porządku tutaj. Runa. Jeszcze dalej w tą stronę musimy się przejść. Nie podobają mi się te odgłosy, ale nic na nie niestety chyba poradzić. Wow, nie, nie, nie. Dobra. W tamtą stronę. Poczekajmy chwilę. Dobrze. O Jezu, to się źle skończy. Dobra, szybki zapis i jedziemy. A, nie, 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 ryby, ryby. Może nie mam tu na, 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 na co się ten, na co się wspiąć. Nie, dobrze, udało się. Trochę późno, ale... Momencik, tutaj gdzieś... Tutaj się rybka mi ukryła, no patrzcie go. Dobra, wychodzimy stąd oficjalnie. I teraz tak, dwie kolejne runy. Jedna jest tam.
Not so long ago, Dunwall Was a proud city.
Tam w stronę imprezy, tam w stronę runy, więc podejrzewam, że jak zwykle najpierw pozwiedzamy trochę miasto. Jak tam na górę się dostać? To jest pytanie. Nie chcę, żeby te wielkie Pokemony mnie zauważyły. Przynajmniej nie, nie za wcześnie.
So she was supposed to sing that evening in the garden, but she lost her voice right at the start. And that's a crime? Wait for it.
Strażnicy, jak oczywiście zawsze, nie zawodzą, są i tutaj, a szkoda.
A couple of overseers were passing and had one of their the music boxes. So she stopped singing as they passed, and And they thought she was a You should have seen it. Ran right to the and tackled the old back of that happened.
Dobrze.
They call us.
Ło! Zauważył mnie, ale... A nie, oni do szczurów, a ja się wystraszyłem, że już o co chodzi. Boże, jakby mała armia tam czekała, to wygląda. Dobrze, jesteśmy już tu.
Oh, I'll find you.
Serce, runo moje, serce moje, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Tutaj jestem, krzyczy runa. Dobra. Nie, ba- nie bawmy się w poezję, jestem w tym cienki akurat.
When I find you, it's gonna be bad.
O dobra, zauważyli mnie chyba jednak. Trudno, jakoś to przeżyję. A runa mi to osłodzi, myślę. I błąd czarny od razu. O, jak fajnie. Szybciej atakujesz ostrzem. No to z tego tylko jak ja ostrza nie używam prawie w ogóle. Dobrze, weźmy tą runę.
Going to a party, Corvo?
<laughs> Tak!
Is that what you dreamed of? All those months in Coldridge Prison while waiting for the executioner? Wealth, beautiful women in the latest fashions, laughing and drinking dripping wine.
Czy mi się zdaje, czy mam takie oczy, jakby mi się jego oczy kojarzyły z jaszczurką?
And what of the host, Lady Boyle? I can see all her tomorrows, and I know that either she dies tonight at your hand, or she'll live out her days, month after month, year after year, far away, even as her fine clothes wear into tatters and her silken hair gets dull and gray.
Czyli możemy ją zabić albo odesłać.
Half the city can see the lights from the party, and they dream of the delights inside. Will you tear it all to pieces?
Nie zamierzam, szczerze powiedziawszy.
Either way, it's Lady Boyle's last party.
Cóż, mogę powiedzieć, no facet ma rację, no. Jak czegokolwiek bym nie zrobił, To w efekcie... Nie, nie, nie! Ech. Skąd ona tutaj się wzięła w ogóle? No nieistotne. Tam jeszcze jedna jest. Czy, dobra, ale choć jeszcze tu jedna runa czy gdzieś powinna być.
Is it the month of harvest? Time has lost all meaning.
Uśpimy ją. No hej, to jest chyba wyjście na dach. O, ale fajerwerki dają. Nie, nie, nie! Boże! No, brakowało, bym zawału dostał. Dobra, jeszcze jedna runa gdzieś powinna być. Pewnie będzie w środku posesji na balu. Więc nie ma co tutaj się dręczyć.
How can it be that I know such things?
Trzeba teraz obmyślać plan, jak się dostać do środka. Gdybym mógł opętać strażnika, ale nie mogę. Chociaż może już mogę. Rzućmy okiem. Tak, mogę possession sobie w końcu upgrade'ować. Tylko żeby było jeszcze napisane, jak długo mogę opętywać ludzi. Może tak czy inaczej trzeba zobaczyć, jak tam wejście to wygląda. Wygląda, jakby było zaryglowane od środka.
All right. She has to see reason. Look out, got someone skulking around. None of this would have gotten so bad if that damn Corvo hadn't
Hmm. Za daleko stoi typ. Ale może... Zapiszmy sobie. Nie, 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 nie. Dobra, widział mnie, ale co z tego? Tam pobiegł. No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę.
Coward got away. If he comes back, I'll earn another promotion.
Ło, było blisko.
Aha. Spokojnie. Pocieszam się tym, że to nie do mnie strzelają. No spokojnie, no korwo, dajesz, dajesz, dajesz. Spróbujemy po dachach się dostać. E, korwo, nie łat... Nie, nie, o Boże. Oj, to nie jest takie proste, jak się może wydawać. Niech się mana zregeneruje, nie chcę marnować potków niepotrzebnie. Ogólnie będę próbował, a może tutaj będzie szybciej. O, a! Dobra, one more time. Dobra, udało się. Masa chorych. Czy tu jest dużo ekwipunku, ciekawe? Trochę jest, ale niewystarczająco według mnie, żeby ryzykować. A tutaj? Nie, tutaj nikogo nie ma. I dobrze. Pozbierajmy sobie, zjemy sobie. Jakiś obraz, coś za obrazem jest? Nie ma. Jakaś pułapka. Ammo. I chyba znalazłem się przypadkiem w budynku bezpośrednio łączącym się z tamtą posiadłością. A, no nic. A, tu jest klucz. Dobra, idziemy. Spokojnie. Ja tu jestem w ramach gościny. Nie przejmujcie się mną.
Ten nóż tylko na pokaz.
Hello. The Boyles hope you have a wonderful time tonight.
O, ja też mam nadzieję. Nawet nie podejrzewa, jak bardzo to będzie niezwykła noc.
Careful. We tried for a peek upstairs and the man on duty is an ass.
I should have taught him some manners. This party is a sham.
I'm sure he's just doing his job. A party like this, anyone might Excuse me, my cousin is a marshal.
This was once the house of a high overseer. Lydia Boyle took special care to desecrate
Na dół, na dół musimy iść.
Of course I don't mean you, but people are desperate, and the Boyles are awfully wealthy these days.
Nonsense. Waverly just
O, to wygląda ciekawie.
You, a gentleman. Go ahead, help yourself. I take everything I can carry. They'll never
O
Who
notice.
Boże.
invited you? You don't look familiar, and I know everyone.
Old friends are cut from the guest list, but the nearest rules applies.
Hmm, spróbuję może jakichś ukrytych wejść, poszukajmy.
Welcome to my party. I don't believe you've had the pleasure.
O!
All of them.
Lady Boyle?
Don't be silly.
Bless you. What most people don't remember is the rats came a half a year before the Empress died.
Runa, runa. Na dół, muszę znaleźć zejście do podziemi.
Plague too.
Are you sure? That's not how I remember it.
If something caused this, excuse me.
Hmm.
You, sir, with the hand tattoo. Put those weapons away.
Może chodźmy do... Z tym szałem pogadać. Mieliśmy mu zanieść wiadomość.
Listen, I can hear every thought.
Zapiszmy sobie najpierw wcześniej.
Yes.
Ale dziwna twarz.
Pendleton? Hmm. What's he got to say to me? Pendleton is a gutless, lying sack of shit. I hope he's paying you well for this.
Nie wiem... A, teraz muszę go śledzić. Okej, dobra. I znowu niewidzialni.
It's damn cold tonight. Hurry up, and let's see what you're made of.
Lord Pendleton's representative will select his weapon.
Yy... Mamy się pojedynkować. Sobie jaja robicie.
A contest of honor will take place between this anonymous gentleman acting for the challenger, Lord Trevor Pendleton, and Lord Shaw, the challenged party.
Ożeż ty.
You will each turn and proceed to the marked positions and remain facing away from each other as I count down from three. You may then turn and fire at will.
Get on with it. I'll kill this fool and we can all go back inside.
Sorry, my lord. We shall proceed.
No ja pierdu.
Mam gdzieś... A, muszę tutaj stanąć.
Stop! Stand right there.
Okej, stoję.
Two. One.
Udało się.
And that's another patron dead. What do we do now?
It's lucky we're in demand. I hear the Estermonts pay top coin. No use trying tonight.
Okej.
Let's see if we can find a little brandy and let the whales clean up the mess.
Ja sobie z Pendletonem troszeczkę pogadam. Wrobił mnie gość w pojedynek. Nie pamiętam, żeby coś o tym mówić. Mieliśmy tylko dostarczyć wiadomość. Nagle chodź, chodź za mną, chodź, chodź za mną. Wybierz broń. No kurde, kto tu jest głupi? No ale nieistotne, udało się tak czy inaczej. Jesteśmy w środku znowu. Zanim zajmę się Lady Ball, muszę dobrać się do tej runy.
I say nothing against the Lord Regent. He's the only one holding this together. Excuse me.
Try Miss White in the moth mask. I hear she's loaded.
No ale przyjęcie umiał robić. Dobrze, na dół, na dół, runa jest tu.
We found out what the whales could do, and it made us an empire. This is the beginning of good and bad.
To jest pewnie wejście do głów-, z głównej sali.
Do you know they dug down and found...
Excuse me.
Trzeba poszukać jakiegoś wejścia z
Never that. Excuse me.
Oh, leave.
boku. Albo z tyłu wręcz przeciwnie.
Sir, I know these are dangerous times, but please, put your weapons away.
Żebym wiedział, jakim przyciskiem to zrobić, to bym z chęcią to tak uczynił.
You should see this as an opportunity.
To what? Learn a trade? Join... Wait a minute.
One sister's in red, one in white, one in black.
Is that weapon part of the costume? Who are you?
I know the Bannerman was ruined.
I'm stumped.
Something about a deal with Baron.
My wife thinks we should sneak upstairs to look for clues, but I don't like the looks of those guards.
I'm not here for conversation. Blow off, why don't you? This is the worst.
I know your mission tonight.
O.
We must speak. Privately.
Okej. To jest dziwne, to się robi dziwne. Może kim jesteś, mój dziwny przyjacielu?
I'm a friend of Pendleton's, and I've done a few favors for your cause. I know your purpose here tonight. And, how to say this, your target is the woman I love. I swear that if you'll bring her to me unharmed, you will never hear of her again.
Nie zamierzam jej zabijać, spokojnie.
There's a cellar directly below the kitchen. I'll wait for you there. I'm not proud of this, but surely it's better than seeing her killed. Her name is Esma.
Dobrze, jakbyś mi jeszcze...
I won't harm her, I swear.
Ezma, Ezma. Dobrze.
I'm a man of means. Just bring her to the cellar, and I will keep her safe with me. Forever.
Dobrze. Mi się ten plan podoba, nawet bardzo.
Welcome to the Boilers.
Evening, sir.
Ale najpierw chcę mieć zejście do piwnicy.
Welcome to the party.
Nie, tu jest toj-toj. Nie chcę toj-toju, chcę piwnicę. Moment, tutaj byłem.
Filthy creature.
Spróbujmy to podkraść mu. Nie o wszystkim musi wiedzieć.
Careful. The Wall of Light is a gift from the Lord Regent, designed to keep his good friends safe. I doubt you qualify.
Did you hear about Missus Brimsley? You'll never believe this.
What is it now?
She had her job open.
Dobra. Nie jestem pewien, co to zrobi. Ale chyba coś, na pewno coś wyłączyłem. Nie, nie ma sensu przeładowywać tego. Znaczy przeprogramowywać tego.
Use.
Biorąc pod uwagę, że jest wyłączone.
Ridiculous. What sort of hygiene is that?
It's a ritual.
Lydia, Waverly, Esme, White,
You smell like the
Oh,
Black, Red.
streets.
hello, I'm Ella.
Been
There has to be a clue
Enjoy the party,
slumming it, have you?
upstairs as to who's who.
if you can. Isn't this
Może ale to miejsce przefraje mnie odreszcze. Ci ludzie są jacyś nienormalni.
Isn't this supposed to be?
I trust you are on the guest list, sir.
Skąd mam wiedzieć, która to jest która?
Sent to the Abbey.
Nobody that rich.
Są trzy panny Boyle. Lista gości.
Do cheer up.
Boże, skąd ja się dowiem, która jest która?
What can I get for you?
Guests are advised to limit their enjoyment to the ground floor.
Ooh, scary mask.
Dobrze, chodźmy sobie na górę. Okej, teraz się skradam. Nie, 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 nie.
Someone get over here! What's going on there?
Dobrze, przeczytajmy ten zapis. Na szczęście sobie zapisałem tuż zanim tam wlazłem.
Welcome to the Boyle Estate.
Dobrze. Tu jest księg... To są więc główne drzwi.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Zejście do piwnicy może tutaj jakoś z boku?
Chances are very.
Nie, też nie tutaj. Okej, metodą prób i błędów prędzej czy później dojdziemy.
Welcome to the Boyle Estate.
What can I get for you?
Don't bother me. I'm watching the hall.
Mam wrażenie, że chodzę w kółko i tak pewnie zresztą jest.
If you want to be beaten, go right ahead. Let your family starve. Sell your wife.
Hold on, I need a cigar.
Good evening.
Ooh, scary mask.
Ja mam nadzieję, że to jest przerażająca maska. O to przecież głównie mi chodziło. Dobra, skoro i tak tutaj jestem. Nom, nom, nom. Hm. Ile jedzenia?
Mm.
<laughs> Wszystko im zjem. O Boże. A to jest co? Do ogrodu. Nie, nie chcę do ogrodu. Już chyba wyrażałem się jasno.
I need that prize. Cunning costume. If I could get upstairs, one of them must be a way to guess.
Welcome to the party.
They say Lydia's the sloppy one, and Waverly's approved.
Tonight we're drinking with Death himself.
Party guest, pokojówka. Przydałby się jakiś gość, który ma
Or is it the other way around?
Are you trying to
imię.
I want to sneak upstairs for clues.
guess which one is which? I was thinking of sneaking upstairs to...
Z tobą nie mogę gadać, nie wiem czemu.
I trust you're behaving yourself.
Druga pani Boyle. Nie wiem, może wszystkie trzy im mu zaniosę. To może by w czymś pomogło.
There you are. Although at this stage I don't know who we could beat.
But don't you see we please, do you mind not interrupting us?
Okej, panowie. Okej, czuję się oficjalnie zagubiony.
Doing all right there.
O, tutaj chyba jeszcze nie byłem. Nie, byłem, byłem. Ta dziwna para.
Bother me again and I'll speak to the guards.
You're a scandal in that mask. I like a man with poor judgment. Would you get me a drink? I'd be so grateful.
A, musimy dla pani White przynieść drinka.
Come and entertain me.
Okej, dobra, mogę przynieść jej drinka. Tylko żeby to było na mapie pokazane skąd...
I should cut them out entirely.
A, jest pokazane skąd wziąć.
All of them.
No, przepuść mnie, no. Drink, drink dla mojego niedoszłego informatora. Oczywiście.
Should we gather for whiskey and cigars tonight?
Yes, of course.
Nie wiem, jak ja mam tego użyć.
Dobra, za, chyba wzięliśmy te drinki, zanieśmy teraz jej.
You seem interested. Thank you so much. Now, how can I thank you? Are you playing Lady Boyle's guessing game? Well, I know for a fact that Waverly's in black tonight.
Guessing Game.
In mourning for her reputation, I expect. Additionally, Lydia's in white.
Czyli panią w czerwonym musimy złapać, ale zanim ją złapię, ja przysięgam, klnę się na bogów, że znajdę zejście do tych piwnic. Przecież tutaj gdzieś musi, muszą być jakieś schody, nie wiem, cokolwiek.
Doing all right?
Will we do with a drunken whaler? What will we do with a drunken whaler early in the morning?